Cześć, cześć! Przychodzę dzisiaj do Was z recenzją książki Zło w nas od wydawnictwa Filia Mroczna Strona. Napisał ją pan Kamil Piechura, a jej premiera to dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziestego czwartego. Słuchajcie, historia zapewniła mi, no, dosyć ciekawe spojrzenie na świat. Podobno nieważne, jak jesteś mądry i rozwinięty twórczo, demon może siedzieć w głowie tak naprawdę każdego z nas. W tej historii było widać zachowanie jednej z postaci, której nastrój i wyraz twarzy zmieniały się dosłownie pod wpływem chwili. No, wystarczyło jedno słowo, czy źle zaintonowane zdanie, a już furia zdobiła jego oczy i ciało napinało się niczym struna. Wiecie, aż mnie dreszcze brały już w momencie opisów tego dziwnego zachowania i pomyślałam sobie nawet, że chociaż znaliśmy kogoś w dzieciństwie, to jednak po latach jego zachowanie mogło doznać zmian, które obecnie mogły być też dla nas nieakceptowane, które mogły siać nawet zagrożenie. Wiecie, autor zaserwował nam tu różne przestrzenie czasowe. W jednym tkwi w szpitalu i stara się przypomnieć sobie, dlaczego jest posądzony o zabójstwo kogoś, kogo w ogóle nie pamięta na tą chwilę. W innym mamy pokazane jego życie, jakie doznaje problemów, taka, wiecie, sfera prywatna, gdzie czytamy o kontaktach z jego córką i żoną i widzimy, jak się między nimi układa i kto tak naprawdę grał na nerwach. I tutaj wchodzimy też w czas jego wyjazdu na spotkanie z kolegami, którzy no, chcą nagle, a przynajmniej jeden z nich najbardziej, odnowić swoją znajomość. No i właśnie ten jeden z nich wyjeżdża i robi co może, żeby po prostu ten dzień został zapamiętany z jak najlepszej perspektywy. <laughs> Słuchajcie, wiemy, jak do tego się przygotowuje i tak naprawdę co jest dla niego ważne. To tutaj właśnie będzie miało miejsce najgłówniejsze z wydarzeń, gdzie czytelnik będzie narażony na strach i nerwy. No, powiem Wam, że powracający czas ze szpitala no raczej nie będzie niczego ułatwiał, gdyż czasami coś tam będzie mu się przypominało, więc z jeszcze większym napięciem po prostu będziemy przechodzić do przeszłości, żeby wiedzieć, ale co tam się takiego wydarzyło. To zdecydowanie opowieść dla cierpliwych, gdyż podpowiedzi dla akcji będzie niewiele. Dopiero później się skumulują i jakby pozwolą nam tak naprawdę normalnie oddychać. No, moją uwagę zajmowały postacie złośliwe, które mówiły jedno, robiły drugie, ale widać było, że tak naprawdę planowały w ogóle coś innego. Tutaj też czas na ukazanie miłości do dziecka y, będzie grał taką, powiedzmy, że drugą planową rolę, która y, też tutaj będzie taka w miarę ważna, bo będzie pokazywała, jak on do tego świata podchodzi, jak no, życie nie wyszło mu tak, jak sobie zaplanował i jak też życie toczy się jego kolegów, którzy jednak no, też na tym spotkaniu będą i coś tam będą o sobie opowiadać. Powiem Wam, że yy, co do tej książki, że właśnie to jest opowieść dla cierpliwych, tu mamy na początku takie wprowadzenie. Tu nie jest tak, że tak jak w innych coś się nagle dzieje i później buch, nie wiadomo o co chodzi. Tu mamy takie wprowadzenie do jego życia, żeby poznać jego stosunki z córką, że jest jego oczkiem w głowie i tak dalej, o co chodzi z tą żoną, dlaczego taka jest, że dostał nagle właśnie takiego maila z zaproszeniem, że próbuje dowiedzieć się, o co w tym mailu chodzi, czy to jest faktycznie ta osoba, żeby to jakoś tam sprawdzić. Później dopiero kiedy w momencie rozmawia z jakimiś innymi kolegami i wydaje się, że faktycznie to jest ten, dopiero on na to się szykuje i tam tak naprawdę dopiero coś się dzieje. Ja nie wiem, czy to tak Może gdzieś tyle stron, tak mniej więcej trzeba było, no tak gdzieś mniej więcej tak, jak już właśnie zwróciłam na to uwagę, przeczytać, żeby tak naprawdę weszło do tej głębokiej psychozy, bo później mamy pokazane też tego drugiego człowieka, który właśnie jak się przygotowuje do tego i, i tutaj czasami widać, że chce się pokazać z jak najlepszej perspektywy, że wszystko musi być dopicowane, nawet musi być wyperfumowane tam pomieszczenie. I, i w tych momentach, kiedy on właśnie to opowiada, już widzimy, jak bardzo jego psychoza jest zaburzona. I to nas wkręca po prostu jeszcze bardziej, a później już, kiedy już dochodzimy do tego momentu, kiedy zaczyna się coś tam dziać, no to już lecimy z górki, jesteśmy tacy, <gasps> najlepiej czytać na wstrzymanym powietrzu. Także powiem Wam, że no ja czytałam ją z wielką uwagą i nawet dosłownie gwar na poczekalni potrafi mnie rozproszyć, bo ja ją czytałam, <laughs> jak czyta, czekałam na wizytę do ginekologa. Czekałam dwie i pół godziny, więc wiecie, no trochę tej książki mi tutaj zajęło. Ja już wiedziałam, że będę tam czekała, więc biorę sobie po prostu najlepsze perełki. A najfajniejsze to jest takie spostrzeżenie, kiedy siedzicie, wszyscy patrzą, o książkę, ale to jest nudna osoba. A za chwilę z ramienia patrzę, babka z jednej strony, babka z drugiej strony, każdy ciekawy, o czym czytam. <laughs> I tak się zastanawiam, czy nadążają czytać razem ze mną, <laughs> czy może ją przekierować w drugą stronę. Także wiecie, no mówiłam, że książki są dla leniwych, ale wcale nie tak. <laughs> Ja tam historie takie uwielbiam, zwłaszcza te bardziej mroczne. Tu jest duży nacisk psychologiczny, więc tak naprawdę książka jest bardzo godna polecenia. Ale mówię, typowo dla cierpliwych, bo najpierw jest ten wstęp, żeby dowiedzieć się, komu co siedzi w głowie, jaki mniej więcej ma stan psychiczny i dopiero żeby zacząć, co robi, a nie tak jak w niektórych książkach, że od razu widzimy, że ktoś już jest chory i wtedy bierzemy to za pewnik i dopiero czytamy o tym, co się z nim dzieje. Nie, to musimy trochę pomyśleć, nie ma tak łatwo. <laughs> Musicie trochę tej psychozy zasmakować. <laughs> Także ja książkę Wam polecam. Mi się mega podobała, szybko ją przeczytałam z wielką uwagą i myślę, że babeczką w poczekalni też. <laughs> Także Wam ją polecam. Trzymajcie się, pa pa!